Określenie wysokości kapitału zakładowego spółki z o.o. jest obligatoryjną częścią umowy spółki. Zgodnie z artykułem 154 KSH jego minimalna wysokość to 5000 zł, a minimalna wysokość udziału to 50 zł. Pokrycie udziału w spółce następuje poprzez wniesienie przez wspólników wkładów pieniężnych lub niepieniężnych. Pomimo faktu, że minimalnie wymagany kapitał zakładowy dla spółki z o.o. jest stosunkowo niski, to rekomendujemy analizę, czy w kontekście biznesowym przy niewielkim kapitale założenie spółki będzie korzystne wizerunkowo. Niski kapitał spółki może bowiem odstraszać potencjalnych kontrahentów, sugerując nieprofesjonalność bądź brak gwarancji wypłacalności podmiotu. Inne ewentualne problemy mogą się pojawić przy próbie uzyskania kredytu lub pożyczki dla spółki o tak nieznacznym kapitale. Z doświadczenia wiemy, że przy kapitale zakładowym na niskim poziomie często korzystniejsza okazuje się inna forma prowadzenia działalności. Jeśli jesteś ciekaw, jakie rozwiązanie będzie właściwe dla Twojej firmy, zapraszamy do naszych pozostałych filmów, w których staramy się przedstawić dobre rozwiązania prawne w możliwie najprostszej formie.